Wyrwaliśmy się z wielkiego miasta, jakim było Norfolk, i pojechaliśmy na e, półwysep o nazwie Outer Banks, gdzie po jednej stronie jest ocean, po drugiej stronie zatoka. Jest godzina gdzieś dwudziesta czy dwudziesta pierwsza, ciemno. Mamy dwa kroki do zatoki, dziesięć kroków do oceanu i dzisiaj tutaj będziemy spali na takim parkingu. Na razie jest ciemno, widać bardzo dużo gwiazd, a o poranku mam nadzieję, że obudzi nas wschód, piękny wschód słońca i będziemy mieli co podziwiać. Jesteśmy właśnie na półwyspie Outer Banks przy Oceanie Atlantyckim. Zobaczcie sobie, tu za mną jest ocean, tu jest ogromna, ogromna plaża. Czekamy na wschód słońca, może będzie jakiś ładny, a tak to podziwiamy falki. Właśnie tym półwyspem wczoraj w nocy jechaliśmy i dzisiaj spaliśmy tutaj na parkingu i dzisiaj jedziemy jeszcze dalej tym półwyspem.
Próbujemy się wydostać z wyspy, na której spaliśmy, i żeby wydostać się na dalszą część, trzeba przepłynąć promem na kolejną wysepkę, a potem kolejnym promem na kolejną wysepkę. Także czekamy, aż wpuszczą nas na prom i będziemy płynąć dalej. Będziemy sobie wjeżdżać. Powiewa flaga amerykańska. A tak się prezentuje nasze autko. Właśnie auta wyjeżdżają z poprzedniego promu, czy tam z poprzedniego transportu. My zaraz pewnie tam będziemy wjeżdżać. Dopłynęliśmy do wyspy Ocracoke Island. Jedną tej atrakcją, albo główną atrakcją są konie. Przywieźli je tutaj w osiemnastym wieku, to są z Hiszpanii. I czym one się różnią od normalnych koni? Tym, że mają inny rozstaw żeber i chyba są jakieś takie inne genetycznie. Kiedyś chodziły po całej wyspie, a teraz je ogrodzili i sobie żyją w zagrodach. Wyspa ma około osiemnaście mil długości. Trzeba na nią przepłynąć promem oczywiście. I, i jest jakieś duże miasto na końcu, jeszcze tam będziemy. Ale tak to jest tu bardzo spokojnie. Po jednej stronie zatoka, po drugiej stronie ocean. I jest bardzo ładnie tak przygotowana turystycznie. Dużo ładnych wyjść na plażę, takich jak to. A tak to cieplutko, mniej wieje. Także jest przyjemnie. Ania i jej stylówka turysty. Widać, że z Polski przyjechała, skarpetki, klapki. Ale już cieplej, już bez kurtki, bez butów zimowych. Zadowolona w okularach. Idziemy zobaczyć ocean.